Służba w policji to codzienna dawka wyzwań i emocji. Pan Artur wstąpił w jej szeregi 15 lat temu. Jak mówi, to nie tylko codzienna praca, a styl życia z adrenaliną, odpowiedzialnością i satysfakcją w pakiecie.
Pracowałem m.in. w oddziałach prewencji, a od 10 lat jestem związany z Komendą Miejską Policji w Opolu. Wcześniej z Wydziałem Patrolowym, później przez 6 lat byłem dzielnicowym w Opolu. Od ponad roku jestem profilaktykiem.
Zwalczanie przestępczości narkotykowej, ustalanie sprawców pobić, rozbojów czy zabójstw. Dla policjantów operacyjnych takie wyzwania to codzienność.
Takie osoby wykorzystują wszelkiego rodzaju urządzenia, jak nóż, broń palna przeciwko nam, żeby przedsięwziąć kroki zmierzające do tego, żeby się samouwolnić bądź nie dać się zatrzymać. Takie sytuacje też się nam zdarzały. To są te sytuacje z reguły, które generują najwięcej takiej i adrenaliny, ale też i strachu.
Policja wciąż czeka na rekrutów. Wystarczy średnie wykształcenie, odpowiedni wiek, dobra kondycja i czyste konto, czyli niekaralność.
Najbardziej mi się podoba ta snajperka, przez to, bo po pierwsze magazynek jest niemiecki.
Podanie można przynosić nam tak naprawdę każdego dnia. Pracownicy z służby kadrowej oczywiście poprowadzą przez cały proces.
Dla jednych to praca, dla nich misja. Policjanci spotykają ludzi w najtrudniejszych momentach, ale jak sami mówią, nic nie daje takiej satysfakcji jak pomoc innym. Natalia Lichwa, Kurier Opolski.